Guu, albo nie, dzień dobry. Yy, tak, dokładnie.
Dobry wieczór, dzień dobry, w zależności od pory dnia.
Witamy was w pierwszym odcinku z gry Portal dwa, jako że przeszliśmy tę grę w trybie kooperacyjnym już razem, to teraz będzie to bardziej taki pseudoporadnik niż yy, typowy let's play. Dzisiaj yy, test pierwszy, budowanie zespołu, komora pierwsza i stwierdziliśmy, że będziemy w każdym odcinku tworzyć yy, nagranie z jednej komory, jako że,
Może nie, bo na początku są bardzo krótkie.
jako że jest ich dość sporo. Idź tam, tu idź.
Po co?
Nie wiem, idź sobie. Yy, dobra, wróć, nie, chodź. <laughs> Lecimy. A, rozebrali mnie. Rozebrali mnie banda tych tam polskich.
Tak jesteś nieatrakcyjną kuleczką.
<laughs> A ty wyglądasz jak penis z nogami.
Nie?
I z rękami. I z portalganem. I z okiem.
No skoro ty takiego masz.
Hello again.
Chyba ty.
This testing course was
Haha,
<laughs>
originally created for humans.
lol. Dobra,
It
Przestań gadać takie tematy.
no to standardowo.
emphasizes teamwork.
Ja staję i
Unlike us,
A tam trzeba?
dymasz.
Nie, nie trzeba.
humans need to be taught teamwork.
Nie, yy, muszę otworzyć portal.
To się obie.
Haltuj tu. Kurde, ta mapa się dopiero tworzy. Bo się rozlatuje. Dobra.
To ja przechodzę dalej i otwieram portal i
Yy, tak. I teraz otwórz mi tutaj.
Orange receives five science collaboration points.
musimy przynajmniej udawać, że nie znamy.
Tak. Yy, aha. I teraz dymam twoim.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that,
Yy, to.
No.
like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
No, także przeszlimy. <laughs> I tak oto się kończy pierwsza, pierwsza komora. Trzymajcie się, ludziska.
<laughs>
Do zobaczenia. Druga komora z pierwszego testu budowanie zespołu.
Spoko.
Aneta spadła z góry, a ja spadłem z dołu.
Ja też z góry.
Ale ja pieprzę.
Nie okłamuj ludzi.
Dobra, yy, roztworzyć.
Taka pora.
A zresztą otwórz ty. Będzie ci lepiej iść.
Taka pora.
A ja ci pocisnę guzik, jak tylko przejdziesz.
Już dajesz. Dajesz!
Co?
Klikaj!
Nie.
Chcesz przedłużyć specjalnie?
Blue receives five science collaboration points.
Dobra, no masz. Idziesz, Aneta teraz wbiła, przeszła i tu ma możliwość otwarcia mi. Czekaj!
<laughs> Super, zepsułeś.
Kurde! Aśmy. Przedłużyliśmy. Mmm, będzie długi, atrakcyjny odcinek. Dobra, wyjdź.
Nie.
No albo otwórz chociaż. O, dziękuję.
Proszę.
<laughs> No bo tak sobie szedłem spokojnie i tak, tak sobie szedłem spokojnie.
Geniuszu. Ale błędy się muszą zdarzać zawsze. Cześć.
Dzień dobry wieczór. Nie w tą stronę.
Tak sobie szłeś. Gdzie ty idziesz?
Szłem. Ah, it's not the end. Not at this time. Yy, tak śpiewał Nightwish w czymś. Nie wiem w czym. Teraz tak, z boku czy z tyłu?
A tym bardziej.
O, otworzę sobie z boku. Dobra.
Ale jest się z boku. A szybciej będziesz miał.
A zatem włączymy odliczanie. Pociśnij i gonisz i pociskasz drugi. Wszystkie cztery spełnione. A trzeba było biec, gdyż albowiem to było czasowe.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the
Wpuszczamy kuleczkę
Pewien dźwięk o czym świadczył.
one of you who appears to be doing all of the work.
i kończymy. To jest to.
Chodź.
No. Także dziękujemy. Kolejna komora zaliczona.
<laughs> Dziękujemy.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times. Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
Szmata, nie GLaDOS.
<laughs>
Znaczy GLaDOS właśnie szmata. Mm, mm, opa, Gangnam Style.
Kurde, to teraz ja.
Kurde. Ach, te siłowniki. No show me.
Teraz ja.
Pff. Żal.
<laughs>
Lol. Rotyfly. Dobra.
Ja pierwsza.
I teraz tak, wyjścia są dwa. Albo będę dla Anety miły i otworzę tu, albo będę chamem i otworzę tu.
<laughs> Dla siebie tym razem.
Kurde.
<laughs>
God damn it.
Przykro mi. <laughs>
Dobra, teraz będzie jazda. Patrz tu, patrz tu, patrz tu, patrz tu. Fiu. Przejmujemy ten film. <laughs> Dobra, dobra. Bzzz.
What are you doing?
Ah.
You monster.
You
They're
I'm a
must.
wonderful.
monster. Dobra.
I'm kidding.
Raz, dwa.
Destroying them is part of the test.
Show me what potrafisz.
They are no more important to you than you are to me.
Dobra, pyk. I teraz uczymy się skakać. Gzy, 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 rollo, tyfly, rotyfly. Kurde, no to.
Proszę cię.
It would compromise the test to divulge
A ja chciałam jeszcze polecić wszystkim.
Yy...
individual scores. However, I can tell you that at least one of you is
Chciałam polecić wszystkim.
Jest!
doing very, very well.
Nie, kurde mać.
Jest!
Please continue into the next test chamber.
Co chciałeś polecić wszystkim?
Chciałam polecić wszystkim również grę, no jednoosobową, bo jest zarąbista fabuła. Mnie strasznie wciągnęła.
Tak. I w jedynce też jest fajna.
<laughs> Ale jeszcze nie mam.
Trzymajcie się, ludzie. Trzecia komora zaliczona.
Chodź.
Co ja zrobię?
I don't know what you think you
Nie wiem.
Aha, to ty.
are doing, but I don't like it.
To nie ja.
I want you to stop.
Zostałam w miejscu.
I tak. Ej, remis był, ale hamu...
The two of you have forged an excellent
<laughs>
<laughs>
partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Okej. Dobra, komora czwarta, test pierwszy, budowanie zespołu i... Co my tu mamy? Tu poleci laser.
Tego nie powtarzaliśmy, więc będziemy musieli myśleć tym razem.
No, więc tym razem będzie ciężko. Tu jest... O, już wiem, co to jest za mapa.
A nie, to to. O nie, nie, nie.
Czekaj, bo ja się tam muszę dostać, stąd się dostanę. Dobra.
Pewnie cię zabiję kilka razy.
Yy, obczaj jak działa.
To jest w dół.
No. Dobra, zejdę tu, nie zejdę. Dobra, dawaj w dół. Znaczy, pójść, zejdź. Dobra, zejdź. Znaczy, wejdź.
Teraz wchodzę.
To wymaga kooperacji.
Trochę.
Yy, no, zobacz jak działa kolejna. Dobra, ja sobie tu...
Jeszcze do góry mogę dawać, ale to później.
Otworzę sobie tu portal, będzie mi łatwiej. No, yy, zejdź.
Do góry chyba dać.
Nie wiem, musisz...
No tak, bo inaczej byś nie mógł. Sobie może otworzyć portal.
Czekaj. No, obczaj. Yy, gdzie jest ta, ta, ta łona?
A tu musisz na to wejść.
No.
I voilà.
Dobra, w, czekaj, mogę tu portal? Nie mogę. S-, opuść. Podnieś.
I tu portal musisz i tam sobie wejść.
I tu portal muszę. Yy, zaraz.
Bo nie będziemy się aż tak bawić.
Jaki portal? Jaki kolor? Fioletowy.
Ciemniejszy.
Kolor, kolor, kurde, dobra. Yy, zejdź.
Tu.
Znaczy wejdź. Teraz zejdź.
No właśnie.
Yy, dobra, no.
Schodzę. Znaczy ja bardziej lepiej widzę niż ty, więc nie musisz mi aż tak czekaj.
No. Znaczy ja na tabie cię widzę cały czas i...
Proszę.
Kurde, w dół nie zrzucę. Czy mogę zrzucić w dół? Jest tam wyjście?
Możesz tutaj jest.
Dobra.
Tylko musisz tutaj na górze sobie otworzyć właśnie. Oj, proszę bardzo.
Dobra. Git. <clears throat> Idziemy słać laser w kosmos.
Ale hałasujesz.
Przepraszam. Ojojo, jaka ty się delikatna zrobiłaś. Nie trafiłaś. Dobra, ja sobie...
While it may
Oj, oj, oj.
Uparta
appear that I am only tracking
<laughs>
taka.
your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of
Hmm.
Ja chciałam
your
Dobry żart miała GLaDOS.
ci wyrwać głowę, ale okej.
performance will be reflected in your final score.
Hmm.
For instance,
GLaDOS ma zawsze dobry żart.
Kolejna komora z głowy.
Blue, you just lost two opportunity
Kurde, nie trafiłem.
Najlepsze żarty ma podczas fabuły jednoosobowej.
advisement points.
Goodbye, have a nice day.
To reiterate, this is not a
<laughs>
Piąta
Przedostatnie to jest.
competition.
komora, budowanie zespołu.
Still, if it were, Orange would be winning.
Co?
Przedostatnie.
It's not, though.
Coś mówiła, ale nie patrzyłem. Dobra, co to jest?
Nie niż.
Fuck!
Fuck, jasno, przecież jest.
A, joj.
Orange
Dobra.
<laughs>
receives five Science
My
A,
collaboration points.
goodness. Dobra, co to? Aha.
dobra, tylko, tylko jest kilka.
To rusza w dół, a to podnosi kolce.
Tu chyba ja coś chcę zrobić.
Aha, czyli będę musiał zrobić tak. Ty wskakujesz na to.
Ja? A mogę ja to <laughs> robić? Jeszcze tutaj jest to. Trzeba mi otworzyć kolce.
Czekaj, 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 bo do którego momentu to jest? Aha, czyli trzeba zrobić tak. A, no, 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 jest w ten sposób.
Jak ja to przejdę? A, muszę portale otworzyć sobie.
Dobra, y, nie, nie, nie. Znaczy tak, zrób sobie portal. Y... Zresztą ja ci zrobię.
A mogę tam już stojąc?
I teraz, dobra, wejdź na platformę i wbijesz przez...
Co się zrobię?
Nie bój się.
<laughs> Ja się sama przemocuję w tej grze.
Wbijesz przez... Przez mój portal wbij.
No, wiem.
Jak dasz radę. Dobra, i to niech sobie pojedzie ile, ile da radę.
A tutaj nie mam tego podestu trochę.
Czekaj, muszę go do góry.
Musisz od razu... Aha, że jak najwięcej i później trochę mnie pchać znowu.
No, o to, to, o to chodzi. I kolce ci... Dobra, starczy. I teraz kolce ci wyciągnę, a ty dymaj przez ten. Dobra.
Jest. Nie było wpadki. Ej, ej! Spadaj.
<laughs> yy, dobra, yy...
Odczep to ode mnie. Tutaj mam to i...
Otwórz, a drugi? A drugi mi musisz tu otworzyć.
I... Jak się tam dostaniesz?
Nie wiem.
A. Jaka głupia. Zawsze ty myślałeś o tym. <laughs>
Yy, dobra.
Dobra, nie powiedziałam tego wcale.
Orange, you have a
Yy...
Przytulmy się.
gift for these tests.
Nie, ja wygram. No.
That's not just flattery. You are great at science.
A, wygrałeś tak. Mhm, mhm.
Tak, kończymy ten odcinek.
<laughs>
<laughs> Niech nas rozmontują, niech stąd sobie pójdę. Kurde, mam dość.
Tak, przegrywasz.
A, do dupy z taką robotą.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
No kurde, ile będziemy tą rurą drzeć?
This next test is so outside the box, I can't,
To
Yy,
I mean, won't
gorzej. Nie
te testy
even tell
chcę się zabić.
są tak krótkie, że ja ten pierwszy, ten rzucę wszystkie w jeden.
you what you are looking for. You will know it when you find it.
A resztę może będzie można podzielić, jeśli...
A reszta jak będą dłuższe, to się podzieli.
Tam.
Tamtędy się wejdzie, tylko muszę zobaczyć, co tu jest. Nie ma nic. Dobra.
Jest ciekawe. Hej, jaki cham!
Wbijaj.
Niemiły jesteś.
Także za chwilę przejdziemy do drugiej komory testowej. Yy, jeśli ktoś nie wie, jak to się robi, to, to ja też nie wiem. <laughs> Aha, tu jest ten, ten.
To pokażesz ludziom.
Przytrzymaj dla odliczenia. Aha, dawaj tu.
A no tak.
Git. Roztwarza.
To nie ja.
<laughs> Fuck yeah!
<laughs> Czemu się zaraz
First blood!
<laughs>
<laughs> Dobra, roztworzyłem sobie jedno, ten, drugie ten.
No to
Fuck, trzeba portal otworzyć i tyle.
musisz schudnąć. Licz. Ślicznie. Gratuluję.
Dziękuję.
A możesz mi dać płytę.
I teraz tak. Aneta wsadzi płytę. No!
No wsadziłam, miałam wsadzić.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test.
Przepraszam, no tak powiedziałeś, to zrobiłam.
Oh, I almost forgot.
Także test pierwszy, nie pamiętam jak się nazywał, mamy zaliczony.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then
Kolejne testy w następnych,
Piątka.
carefully reassemble you.
w następnych nagraniach. Nie da się teraz.
Luckily,
Ja.
Kolejne testy w następnych nagraniach.
you don't feel pain.
Trzymajcie się, dziękujemy za uwagę i dobrej nocy.
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain.
Do usłyszenia.
Czy tam
I consider that a failing, by the way.
Au.
Second Blood. Trzymajcie się, ludzie.
Do